Witajcie już w trzecim odcinku, w którym zajmiemy się pierwszym dwurdzeniowym tabletem od Asusa. Jest to Asus Transformer, starszy brat niedawno wydanego Asusa Transformer Prime, dostępnego już w Polsce. Zacznijmy od obudowy. Na przodzie ekran dziesięć przecinek jeden cala z wykonanym technologii I P S, niesamowitym odwzorowaniem barw, niezakłamana czerń i biel, którym zaraz zobaczymy. Kamerka do wideorozmów i yy, czujka światła. Na dolnej krawędzi znajduje się port ładowania i wejście do podłączenia doka. Na lewej jest przycisk włączania i regulacji głośności, zaś na prawej jest miejsce na kartę microSD, wejście H D M I oraz, yy, wejście słuchawkowe. U góry niczego nie znajdziemy. Za to z tyłu Asus naprawdę postarał się, wykonując tylną, yy, część tableta. Bardzo dobrze, yy, dobry plastik, chropowaty, trzyma się idealnie w ręce, nie, yy, zbiera rys, co można łatwo zobaczyć. Na górze mamy kamerę pięć megapikseli, która tak przeciętnie robi zdjęcie, nie da się ukryć, nie ma rewelacji, ale w końcu tablet to nie jest urządzenie do robienia zdjęć, tylko do surfowania po internecie. Z racji, że tablet długo się włącza, ponad około minuty, więc od razu zaczynamy z włączonym. Mamy dostępnego Androida trzy dwa jeden po aktualizacji od trzy zero, który jest dostępny po wyjęciu z pudełka. W marcu Asus zapowiedział, że zostanie aktualizacja wydana w polskiej wersji językowej. Czekam na nią z utęsknieniem, bo naprawdę dużo wniesie do tego systemu. Mamy dostępne pięć pulpitów, które bardzo szybko przesuwają się, nie ma lagów żadnych. Możemy na nich umieszczać dowolnie ikony, skróty aplikacji, widgety, pogodynki, widgety baterii, co tylko chcemy. Bardzo fajnie, że w górnym prawym rogu mamy dostępny taki plusik. Jest to zbiór wszystkich widgetów, aplikacji, tapet, yy, i innych rzeczy, które możemy umieścić na pulpicie. Widgety mamy tu taki długi spis. Po wybraniu danego widgetu przytrzymujemy duży ekran na nim, przesuwamy na interesujący z nas pulpit. Wybierzmy ten i dobieramy miejsce, w którym ma być on utworzony. Po utworzeniu przesyła nas albo do tej aplikacji, co zależy wszystko od tego, jaką wybierzemy, albo od razu do pulpitu. Jest, są dostępne animowane tapety, ale ja z nich osobiście nie korzystam, bo niektóre za dużo pobierają pamięci, yy, i są niestety lagi na, po, przy przesuwaniu ekranów. Dlatego wolę standardowe tapety.
Przejdźmy do multimediów. Muzyka. Głośniki nie są najwyższej jakości, ale to nie jest tablet do słuchania muzyki. Dla mnie trochę za cicha. Ale jakość jest przyzwoita. Fajna, fajne przewijanie okładek. Możemy sortować muzykę, albumy, wykonawcy, piosenki, playlisty, gatunki. Jak tylko chcemy, korzystamy z odtwarzacza. Muzyka jest, jak wcześniej wspomniałem, godziwa, ale nie najlepsza. Możemy przesuwać jak na standardy. Może też również działać w tle. Nie ma problemu. Ciekawy jest, yy, ciekawy jest pasek dolny dla tabletów z tym systemem. Nie możemy go rozsunąć jak w innych Androidach. Mamy dostęp do yy, dotykowych przycisków, które nam towarzyszą przez cały czas użytkowania, bo nie mamy fizycznych, żeby wrócić. Wstecz, home i spis obecnie używanych yy, aplikacji. Obecnie to jest tylko muzyka. Niestety nie ma w tym taskkillera, żeby usunąć to, tylko pokazuje, gdzie możemy przejść. To jest trochę niewygodne, ale już Ice Cream Sandwich będzie to taki dostęp do tego. Po dotknięciu godziny mamy dłuższy spis yy, powiadomień, czyli dostaliśmy yy, wiadomość z Facebooka czy Gmaila. Pojawia nam to się od razu yy, po boku. Jest tutaj też informacja o włożonych kartach pamięci. Możemy rozsunąć ten pasek i mamy wtedy dostęp do trybu samolotowego, Wi-Fi, autoobracania ekranu, jasności, powiadomień i u-, w szerszych ustawień. Czas teraz na wideo. Tablet obsługuje wideo do tysiąc osiemdziesiąt p. Bardzo dobra jakość. Odtworzymy film. Tablet oferuje nam szerokie kąty widzenia do sto osiemdziesiąt osiem, do stu siedemdziesięciu ośmiu stopni, więc można ze znajomymi spokojnie na tym jednym tablecie film oglądać. Jak przed chwi-, jak na wstępie mówiłem, bardzo dobre odwzorowanie barw. Czarny z czarnym, biały biały, nie ma przekłamanych kolorów, jak w niektórych innych tabletach z y, inną technologią ekranu, czy też smartfonach. Galeria standardowa z sensorem, przesuwanie. Ciekawa. Czas teraz na przeglądarkę. Asus na starcie oferuje nam przeglądarkę, ale ja nie jestem z nich zachwycony. Trochę wolno chodzi.
Więc dlatego doinstalowałem Delfina z Android Market. Dużo szybciej chodzi, sprawniejsza, funkcjonalniejsza. Zobaczymy, jak szybko pełna wersja Allegro się wczytuje. Już po kilku sekundach mamy zarys strony. Następnie już pełną stronę po dwóch, trzech sekundach do użytku. Żeby nie było przypadku, tablet bardzo szybko ładuje nawet pełne strony wymagające więcej yy, pobrania danych. Są również mobil-, wersje mobilne, ale to nieprzyjemnie się korzysta na dużym tablecie z wersji mobilnych yy, różnych portali. Czas teraz na aparaty. Aparat tylny nie oferuje nam za bardzo wielu y, możliwości. Ek-, y, aparat robi przyzwoite zdjęcia, niepowalające. To jest tablet, nie aparat fotograficzny, więc jest tutaj umieszczone to urządzenie tylko po to, żeby korzystać z innych aplikacji, ewentualnie do okazjonalnego robienia zdjęć. Możemy tutaj ustawienia, zapis lokalizacji dzięki wbudowanemu G P S-owi, który również możemy używać jako bez połączenia z internetem, co jest dużym plusem. Ekspozycja, rozmiar zdjęcia, jakość zdjęcia dobieramy, efekt koloru, przybliżanie, robienie zdjęć. Możemy również przełączyć się na kamerę przednią do wideorozmów, też z niej możemy robić automatycznie zdjęcia. Czas na gry. Na standardzie nie dostajemy gier od Asusa, więc wszystkie trzeba doinstalować sobie z Android Market. Ja osobiście polecam Angry Birds Season, Nova, Asphalt. Bardzo przyjemne, miłe gry, ale to się nimi potem zajmiemy. Spis aplikacji czytelny, ładnie zrobiony, szybki. Mamy też podzielone na moje zainstalowane aplikacje i ikonę szybkiego przejścia do Android Market. Tablet jest ten niezwykły, ponieważ możemy go przemienić w netbooka. Szybko, prosto. A jak? Asus daje do niego dedykowaną yy, klawiaturę. Klawiatura. Jest to klawiatura laptopowa, układ QWERTY, yy, pasek przycisków funkcyjnych, Escape zamieniony na, zamieniony na back. Mamy tutaj przyciski włączenia <clears throat> Wi-Fi, Bluetooth, dezaktywacja pada, regulacja jasności, zdjęcia, internet, ustawienia, przyciski muzyczne, wyciszenie i włączenie tabletu. Klawiatura wygodna, laptopowa, odpowiednie przejścia, yy, przejścia między klawiszami. Różnica, ciężko trafić inny klawisz.
Co jest tutaj też pasek, dzięki któremu suwak podłączamy y, tablet do klawiatury i ona się nie rusza stąd. Gdy mocniej wciśniemy, zauważcie, pasek przesuwa się. To nie źle włożyłem, musi być w takiej pozycji. Jeżeli pasek nie jest dosunięty do końca, są pewne luzy yy, w połączeniu. I wtedy nie mamy takiego komfortu używania. Fajną rzeczą jest, że klawiatura ma własną baterię, która trzyma dodatkowo sześć godzin. Sam tablet, jak yy, Asus mówi, może wytrzymać dziesięć godzin yy, ciągłego użytkowania, ale te dziesięć godzin jest zakłamane, ponieważ jest to dziesięć godzin przy odtwarzaniu non-stop filmu w siedemset dwadzieścia p przy jasności sześćdziesiąt nitów. A jak wiadomo, korzystanie z internetu więcej pobiera energii, więc to jest około osiem godzin korzystania z samej baterii tabletu. Jak widać, tablet jest obecnie ładowany. Energia, która jest w baterii doka, jest obecnie ładuje tablet, więc po wyjęciu bateria jest yy, naładowana. To oczywiście trochę czasu to zajmuje, ale zwiększa to wydajność yy, i dłuższą, dłuższe użytkowanie Asusa. Co więcej, dzięki touchpadowi, yy, który obsługuje dwa palce, możemy szybko przesuwać się po ekranach, używając dwóch yy, palców. Przy jednym po prostu sterujemy myszką. Fajne jest to, że używając podpiętego tableta, yy, dotykając ekran, myszka znika, żeby nie przeszkadzała. A po dotknięciu mamy ją dostępną. Minimalne opóźnienia są przy tej myszce, które mogą komuś przeszkadzać, ale to są naprawdę mikroskopijne spowolnienia. Co ważne, możemy zagrać ze znajomymi na tym tablecie w gry. Jak? Ekran obsługuje nawet dziesięć palców, które zaraz, co zaraz udowodnimy poprzez pewną aplikację. Żeby nie było, że kłamię, dziesięć palców jest, rozpoznaje. Spokojnie możemy korzystać nawet z aplikacji, które są w multitouchu. Obowiązkowym pozycją, którą należy dokupić do tableta, jest etui. Etui. Ja obecnie mam skórzane, bardzo dobrej jakości. Zapewnia ochronę nawet dobrze wykonanemu Asusowi. Możemy włożyć przegródkę, tablet.
Z tyłu zakładka. Bardzo funkcjonalne jest to etui, bo możemy do oglądania filmów go używać, ponieważ ten przednią, yy, przednią nakładkę wkładamy w zakładkę z tyłu i tworzymy dzięki temu wygodne urządzenie, na którym możemy spokojnie oglądać filmy leżąc na łóżku, czy też przy ciepłym kominku. Podsumowując, ten tablet został naprawdę bardzo dobrze wykonany przez Asusa. Nie da się mu prawie nic zarzucić, bardzo funkcjonalny jest. Spotkałem się z opiniami innych użytkowników, którzy narzekali, ale niestety z niego niewiele korzystali. Tablet kupuje się po to, żeby z niego korzystać, a nie żeby leżał na półce, czy też służył jako ramka do zdjęć, bo możemy in-, kupić inne urządzenie. Więc jeżeli nie korzystamy dużo z internetu, tablet nie jest dla tej osoby. Ja osobiście pole-, mogę Wam wszystkim polecić ten tablet, jeżeli chcecie coś małego, wygodnego, ró-, również służącego jako notebook. W następnym odcinku, y, pokażę Wam więcej aplikacji na tablety, a na razie narka. Cześć.